Czy znasz swoje prawa? Radio Kielce i Okręgowy Inspektorat Pracy w Kielcach zapraszają na cykl Pracuj z głową.
Dzień dobry, witam Państwa. Magdalena Sitek. Zapraszam na ostatnie już spotkanie naszego cyklu Pracuj z głową. Przypomnę, ten realizowany przez Polskie Radio Kielce oraz Okręgowy Inspektorat Pracy w Kielcach pod auspicjami Państwowej Inspekcji Pracy. Zaczynaliśmy, proszę Państwa, i kończymy od spotkania z Głównym Inspektorem Pracy, panem Marcinem Staneckim. Dzień dobry, witam pana, panie inspektorze.
Dzień dobry.
Trudny temat na zakończenie. Mówiliśmy w wielu naszych spotkaniach o takich warunkach psychospołecznych, które wpływają na komfort i pracodawcy, i pracownika. No to porozmawiajmy sobie o zwolnieniach lekarskich na zakończenie, bo któż z nas nie był kiedyś na zwolnieniu lekarskim? Pewnie są jakieś przypadki przepracowania czterdziestu lat bez jednego dnia zwolnienia, ale raczej na te zwolnienia lekarskie chodzimy. No to zacznijmy od tego, czy zawsze musimy iść na zwolnienie lekarskie. Jesteśmy chorzy, nie czujemy się dobrze, ale tak kochamy pracę albo mamy tak wymagającego przełożonego, że musimy być w tej pracy.
Każdy ma prawo do tego, aby skorzystać ze zwolnienia lekarskiego. Rzeczywiście w wielu firmach jest tego typu praktyka, że pracownicy korzystają ze zwolnień lekarskich bądź z pracy zdalnej. Nie chcą korzystać ze zwolnienia lekarskiego, bo jest ono niemile widziane. Poza tym pamiętajmy, że w wielu firmach premia, nagroda jest uzależniona od liczby dni przepracowanych. To znaczy absencje chorobowe powodują, że nasza potencjalna nagroda czy premia jest zmniejszana bądź w ogóle jej nie dostajemy. I taka motywacja finansowa wpływa na pracowników w ten sposób, że przychodzą do pracy pomimo złego stanu zdrowia. Ale to nie są sytuacje nagminne, dlatego że co roku ZUS publikuje dane, z których wynika, że liczba zwolnień lekarskich bije kolejny rekord.
Rośnie.
Jak już nam się wydaje, że już gorzej być nie może, to się okazuje, że ZUS publikuje dane, z których wynika, że jest jeszcze gorzej. Z tego co pamiętam, przecież w zeszłym roku było dwieście siedemdziesiąt milionów dni nieobecności w pracy z powodu zwolnień lekarskich. W ciągu ostatnich piętnastu lat, pięciu lat o czterdzieści procent wzrosła liczba zwolnień lekarskich z adnotacją C, choroby psychiczne, więc zwolnienia lekarskie nieodmiennie królują i powiedziałbym wręcz, że tak, tak, mamy dwa takie stanowiska. Z jednej strony ludzi, którzy bardzo mocno się angażują i nie korzystają ze zwolnień, biorąc urlopy zdalną, a z drugiej mamy grupę pracowników, którzy traktują zwolnienie lekarskie jako taki świetny okres na to, żeby zrobić remont w domu, zaplanować dodatkowy urlop wypoczynkowy. Przecież proszę zauważyć, ile było spraw Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, w których odbierany był zasiłek chorobowy, bo pacjent przebywał za granicą, prawda?
Odpoczywał po prostu, kurował się, tak już ironizując.
Wiem. E... <laughs>
Panie inspektorze, pewnie jeszcze do tego tematu powrócimy, bo część osób na zwolnieniach lekarskich wykonuje inną pracę, bo gdzieś tam ktoś zaproponował, że może dorobisz sobie, bierzesz zwolnienie w zakładzie pracy, ale o tym jeszcze porozmawiamy.
mhm.
Odwracając sytuację, chodzimy do pracy chorzy, bo boimy się przełożonego, boimy się iść na zwolnienie, tak jak pan powiedział, bo w niektórych zakładach pracy tak jest, ale czasami chodzimy, bo wydaje nam się, że jesteśmy niezastąpieni. Czy pracodawca, widząc, że jesteśmy chorzy, po prostu chorzy i stwarzamy zagrożenie dla pozostałej części załogi, może powiedzieć, proszę iść do lekarza i proszę nie przychodzić w takim stanie do pracy?
Mhm. I tak i nie. Ale zmieniając chwilowo temat, bardzo podoba mi się słowo niezastąpieni w pracy. I tak i nie. Kodeks pracy nie reguluje w sposób jednoznaczny tej sytuacji. Niewątpliwie pracownik, żeby mógł wykonywać pracę, musi być w stanie fizycznym i psychicznym umożliwiającym jej wykonywanie i to jest rzecz, która nie budzi wątpliwości, to jest taki fundament e, zatrudnienia pracowniczego. No więc jeżeli pracownik wie, że jego stan uniemożliwia wykonywanie pracy, no to nie powinien do tej pracy się stawić. Nie ma takiego przepisu wprost jednoznacznego, który by stanowił, że tego pracownika do pracy dopuścić nie możemy, aczkolwiek ja zgadzam się z takimi poglądami, które mówią, że pracodawca ma prawo takiego pracownika nie dopuścić do pracy, chociażby ze względu na to, że to ryzyko rozprzestrzenienia się choroby jest duże. Poza tym mamy orzeczenie chociażby Sądu Najwyższego, z którego wynika, że orzeczenie lekarskie o możliwości wykonywania pracy jest aktualne w chwili wydawania. Jeżeli coś się zmieni, to należy pracownika kierować na kolejne badania. Więc w interesie i pracodawcy, i pracownika leży to, aby chorego pracownika do pracy nie dopuścić, ponieważ konsekwencje zdrowotne mogą ponieść i współpracownicy, i ten pracownik, no bo praca w, w momencie, kiedy jesteśmy chorzy, wiadomo, że będzie mniej wydajna.
Mhm. Panie inspektorze, mamy taką oto sytuację, wstajemy rano, czujemy się nie najlepiej i idziemy do lekarza. Od tego lekarza wychodzimy, jesteśmy skołowani, nie mamy głowy, by powiadomić pracodawcę, ale przecież w systemie lekarz ma informację, że wystawił nam zwolnienie, to idzie do naszych kadr. No właśnie, i teraz pytanie, czy mamy obowiązek powiadomić pracodawcę o tym, że mamy zwolnienie lekarskie, czy trzeba to zrobić niezwłocznie, mamy na to jakiś czas?
Tak, kodeks pracy nie reguluje tej kwestii. Mamy rozporządzenie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, już sporo lat funkcjonujące, o sposobie usprawiedliwienia nieobecności w pracy i z tego rozporządzenia wprost wynika, że nieobecność w pracy należy usprawiedliwić najpóźniej drugiego dnia.
To rozporządzenie, powiedziałbym, że jest dosyć liberalne, dlatego że możemy to zrobić. Nie musimy tego robić osobiście. Możemy wysłać męża, żonę, mamę, tatę, babcię.
A właśnie, miałam o to pytać. Mhm. Ale możemy zadzwonić?
Możemy zadzwonić, możemy wysłać es em es a, maila. Forma zgłoszenia jest dowolna. Ustawodawca tutaj dał nam zielone światło, możemy zrobić to jak chcemy, ale musimy to zrobić. Pamiętajmy jeszcze o tym, że w tych firmach, w których jest regulamin pracy, te regulaminy no, praktycznie wszystkie przepisują treść rozporządzenia i z regulaminu wynika obowiązek poinformowania pracodawcy. Oczywiście za samo niepoinformowanie pracodawcy o tym, że mm, przebywamy na zwolnieniu lekarskim, e, nie grozi nam tak zwana dyscyplinarka, czyli rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia, ale pracodawca może karę na, porządkową nałożyć w postaci upomnienia nagany z tego powodu, że naruszamy organizację i porządek w pracy. Ale również pamiętajmy o tym, że mm, są takie sytuacje, na przykład ja miałem taką sytuację, e, kiedy pracownik e, trzykrotnie w krótkich odstępach czasu nie poinformował pracodawcy o tym, że będzie, e, że jest na zwolnieniu lekarskim, nie usprawiedliwił nieobecności. Pracodawca dał mu wypowiedzenie, pracownik odwołał się od tego wypowiedzenia, uznał, że no przecież nic się nie stało, tak, mamy elektroniczne zwolnienia, no co w tym wielkiego, no co się stało, że, że nie usprawiedliwił nieobecności? No do szkoły chodził na wagary, nikt nie miał z tym problemu. Taką argumentację dosyć prostą miał przed sądem i sąd uznał, że wypowiedzenie było zasadne, że jeżeli to zachowanie pracownika było notoryczne.
Mhm.
Za każdym razem miał rozmowę na, ze swoim przełożonym dyscyplinującą, no to nie podporządkował się zapisom regulaminu i taka mm, ignorancja, taka, takie lekceważenie przepisów wewnątrzzakładowych zdaniem sądu było w pełni uzasadniało wypowiedzenie umowy.
Czyli informujmy lepiej pracodawców o tym, że jesteśmy chorzy.
Tak, bo w skrajnych sytuacjach dokładnie mamy orzeczenia Sądu Najwyższego, z którego wynika, że jeżeli robimy to umyślnie, z premedytacją, to takie zachowanie polegające właśnie na złośliwe, nacechowane złą wolą z naszej strony, niezgłoszenie, niepoinformowanie, co się z nami dzieje, może nawet skutkować dyscyplinarką.
Panie inspektorze, czasami przebywamy długo na takim zwolnieniu. To wszystko zależy od tego, co nam dolega. No, wiadomo, że kobiety ciężarne, był taki odcinek, jeden z naszych podcastów o tym mówił, często przebywają prawie całą ciążę na tych zwolnieniach, ale załóżmy, że mamy zwolnienie lekarskie, bo albo trochę siadł nam stan psychiczny, albo rzeczywiście jesteśmy po jakichś kontuzjach cięższych i powracamy do pracy po takim długotrwałym zwolnieniu.
Mhm.
Zanim spytam, co musimy zrobić, żeby przystąpić do pracy, to jeszcze mam takie pytanie. Czy po długotrwałym zwolnieniu możemy przepracować na przykład jeden, dwa dni i znowu pójść na zwolnienie?
No, wiadomo, że choroba nie wybiera, natomiast pamiętajmy o tym, żeby te zwolnienia lekarskie hmm, były wykorzystywane, wykorzystywane zgodnie z ich przeznaczeniem, bo też miałem taką sytuację, kiedy e, pracowałem na poradach prawnych w inspekcji i przyszła pani z rozpiską zwolnień lekarskich i pyta, czy nie popełniła żadnego błędu i nie ma ryzyka, że zostanie zwolniona z pracy. Więc pamiętajmy, że zwolnienie lekarskie ma służyć temu, żebyśmy chorowali, wychorowali się w tym okresie i wrócili do zdrowia. Zwolnienie lekarskie nie może być nadużywane po to chociażby, żeby uniknąć wypowiedzenia, czy żeby uniknąć pracy. No, to nie jest jego cel.
A tak się dzieje, pan ma tego świadomość, panie inspektorze.
A tak się, no tak się dzieje, bo przecież wszyscy wiemy, tak, no wszyscy wiemy, że jeżeli pracownik dostanie cynk, że będzie, że otrzyma wypowiedzenie, to od razu udaje się na zwolnienie lekarskie, ale pamiętajmy, zwolnienie lekarskie chroni przed wypowiedzeniem, ale nie przed dyscyplinarką, czyli rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracownika.
Uciekamy na zwolnienia, mówiąc krótko. Mhm.
Tutaj nie ma możliwości, żeby zwolnienie lekarskie nas ochroniło.
I o tym warto pamiętać. Co musimy zrobić, żeby wrócić do pracy tak na sto procent po długotrwałym zwolnieniu? Czy będziemy musieli jakieś badania przechodzić?
Tak, to jest rzecz, która ma charakter obligatoryjny, konieczny. Pracodawca nie może dopuścić pracownika do pracy, który nie ma aktualnego.
Czyli to nie jest jego zła wola pracodawcy.
Nie, nie może dopuścić do pracy bez orzeczenia lekarskiego stwierdzającego brak przeciwwskazań do wykonywania pracy na zajmowanym stanowisku. W przypadku długotrwałej nieobecności to są badania kontrolne. Z tych badań musi wynikać, że się do pracy nadajemy. I to musi być lekarz medycyny pracy, bo często dochodzi do nieporozumień. Pracownicy przychodzą z zaświadczeniem od lekarza rodzinnego czy od lekarza, który przeprowadzał ich proces leczenia i uważają, że jest to wystarczające i nie muszą iść do lekarza medycyny pracy. Więc to nie jest żadna złośliwość ze strony naszego szefa, tylko wymóg prawa. Każdy musi przejść te badania.
Wskazany będzie taki lekarz medycyny pracy przez zakład pracy, w którym pracujemy, tak?
Najczęściej jest to umowa skierowania i też przypominam, że trzeba się podporządkować do zalecenia szefa.
Mhm.
Jeżeli ma podpisaną umowę z jednostką, z lekarzem medycyny pracy, który opiekuje się zakładem, to nie możemy sobie pozwalać na samowolę, bo to też się często zdarza, że pracownicy wybierają sobie lekarza, który z jakichś tam powodów jest dla nich dogodny, tak?
Mhm. Zamykając, panie inspektorze, temat zwolnień, czy te zwolnienia lekarskie dotyczą tylko osób, które mają umowę o pracę, czy też tych, które są umowa o dzieło, umowa zlecenie?
No przede wszystkim. Przede wszystkim w przypadku umowy o dzieło to już w ogóle nie ma mowy o zasiłku chorobowym.
Mhm.
Przede wszystkim kwestie wszystkie związane z ubezpieczeniami to jest kwestia umów o pracę i to jest właśnie zaleta umów o pracę, tak? Przecież młode osoby, które pracują na przykład na zleceniach, nie mają zasiłku chorobowego, więc jeżeli zachorują, to mają okres po prostu niepłatny, no nie zarabiają pieniędzy, Dlatego warto mieć umowę o pracę chociażby. No, dla mnie takim przykładem, który widziałem na własne oczy, kiedy odwiedzałem kolegę w szpitalu, była księgowa. A stąd wiem, że zapytałem tą panią, dlaczego cały czas pracuje na komputerze. Powiedziała, że jest księgową na podstawie właśnie umowy o dzieło i nawet jak jest w szpitalu, to nie może przestać pracować, bo powiedziała mi to wprost i bez ogródek, no zarabia teraz pieniądze i nie może sobie na to pozwolić, żeby nawet pobyt w szpitalu mm, był bez pracy, bo nie będzie zarabiać, nie będzie miała środków na utrzymanie.
Mhm. W przypadku umowy o pracę to by było niemożliwe.
Nie, w przypadku umowy o pracę mamy zasiłek chorobowy, tak, i a, tutaj nie musimy się martwić o utrzymanie. Pierwsze trzydzieści trzy dni co do zasady wynagrodzenie chorobowe, osiemdziesiąt procent potem zasiłek chorobowy przejmuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
A szef może zadzwonić i powiedzieć, wiem, że jesteś chora, chory, ale potrzebuję, żeby zrobić dla mnie jakieś zestawienie.
Nie, no nie można wykonywać pracy w czasie zwolnienia lekarskiego, to jest sprzeczne z jego przeznaczeniem. To wprost wynika z ustawy, wtedy Zakład Ubezpieczeń Społecznych ma prawo odebrać nam zasiłek chorobowy. No nie możemy wykonywać pracy, nawet na polecenie szefa, ani pracy, która będzie z naszej inicjatywy, bo chcemy dorobić albo nadrobić zaległości. To jest po prostu niemożliwe.
Niech się wychoruje pracownik i pełen energii, sił wróci do pracy. Panie inspektorze, kończymy nasz cykl podcastów dotyczących prawa pracy szeroko pojętego, z naciskiem oczywiście na te wszystkie aspekty psychospołeczne. Przypomnijmy, ten rok Państwowa Inspekcja Pracy bardzo mocno poświęca tym czynnikom psychospołecznym. Bardzo dziękuję za, za to, że mogliśmy skorzystać z Państwa wiedzy i że słuchacze Radia Kielce także mogli skorzystać z tych informacji.
Ja również bardzo dziękuję. Bardzo się cieszymy z tej współpracy. Ja myślę, że to jest nie pożegnanie, tylko dopiero początek naszej współpracy, bo przecież prawo pracy ciągle się zmienia, następuje duża ewolucja, rewolucja bym nawet powiedział, tak? Dlatego, że za chwilę wejdzie, wejdą przepisy, które wdrażają dyrektywę platformową, dyrektywę o likwidacji luki płacowej, czyli to coś, na co czekamy praktycznie od bardzo wielu lat. Reforma Państwowej Inspekcji Pracy, płatne staże, gdzie też zajdą daleko idące zmiany, czyli nastąpi koniec bezpłatnych staży, więc bardzo dużo się dzieje.
Będziemy się spotykać. Bardzo dziękuję. Marcin Stanecki, główny inspektor pracy, był gościem ostatniego już odcinka naszych podcastów Pracuj z głową.